Dzień dobry, chciałbym Państwu przedstawić akumulatory nowej generacji LiFePO4. Baterie litowo-żelazowo-fosforanowe charakteryzują się wysoką wydajnością energetyczną. Bardzo ważny jest tutaj system zarządzania energią BMS, który koordynuje poziom naładowania, rozładowania i temperaturę, co łącznie daje bardzo wysoką wydajność przy stosunkowo niskiej wadze. Przy tej samej wadze akumulatora jesteśmy w stanie dojechać 4 razy dalej, uzyskać w przybliżeniu 4 razy więcej prądu niż w przypadku standardowych akumulatorów, które mieliśmy wcześniej, czy to żelowy, czy akumulator AGM. Te są dużo bardziej wydajne. Nawet 2000 razy możemy naładować te baterie i one nie stracą żywotności. Dla konsumenta również bardzo ważne jest to, że ujemna temperatura nie wpływa znacząco na pracę akumulatora, więc w temperaturach nawet poniżej 0 stopni te akumulatory dalej będą w pełni żywotności, będą funkcjonowały tak, jak producent przewidział. Jedna istotna sprawa jest taka, że nie możemy tych akumulatorów ładować, gdy jest poniżej 0 stopni. Możemy użytkować te akumulatory w każdych warunkach, czy jest bardziej ciepło, czy mniej ciepło, czy zimno, nie ma to żadnego znaczenia. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby nie ładować ich w temperaturze ujemnej. Technologia tych akumulatorów zapewnia nam jeszcze jedną cechę. W przypadku poprzedniej technologii, jeśli będziemy rozładowywać te akumulatory do absolutnego zera lub ładować je tylko do połowy, to będzie to miało wpływ na przyspieszone zużycie akumulatora. W przypadku tej technologii nie musimy się o to martwić, możemy je rozładowywać, ładować kiedy tylko chcemy, czy do pełna, czy do połowy, ponieważ te akumulatory nie mają tak zwanego efektu pamięci, czyli dla nich nie ma to żadnej różnicy, czy ładujesz je trochę, czy w całości. Do nadzorowania parametrów akumulatorów mamy dedykowaną aplikację Excel Mobility. Aby mieć te wszystkie informacje na Waszym telefonie, musicie wejść w aplikację App Store lub w sklep Play, następnie pobrać aplikację na swój telefon, następnie otwieramy aplikację Excel Mobility. Zezwalamy zgodę na łączenie się z Bluetoothem, ponieważ chcemy połączyć telefon z Waszym akumulatorem. Nazwa akumulatora znajduje się na Waszym akumulatorze, w Waszym skuterze. Znajdujemy akumulator o tej samej nazwie i łączymy się z nim, przesuwając z OFF na ON. Następnie przechodzimy na zakładkę Dane i tutaj mamy wszystkie najważniejsze informacje na temat stanu Waszych baterii. Na samej górze widzimy stan naładowania naszej baterii, który w moim przypadku wynosi 60%. Mamy tutaj najważniejsze statystyki takie jak napięcie, natężenie, moc, cykle ładowania, pojemność czy temperatura baterii.